Krótkie nogi, drugi mówi, mam za duży nos. Jeden ma na głowie same loki, płacze ciągle, że chce prosty włos. Taka jaka jesteś, jesteś fajna.
Następna piosenka w książeczce to jest...
Nie idealna.
Idealna.
Kto tu skacze?
Da.
Czemu jest taka zadowolona?
Bo jest nieidealna.
Bo nie musi być idealny. Bo wie, że nie musi być.
Super, bo wie, że nie musi być idealna. Potem będzie starsza i zacznie coraz częściej się przeglądać w lustrze.
Ja się już często przyglądam.
Kupować... Ty już się przeglądasz często? A co tam chcesz zobaczyć?
Kremy na zmarszczki. Chcę sobie, nie wiem, jakąś ładną fryzurę zrobić, czy coś.
Siebie.
Przeglądacie się chłopaki też w lustrze?
Czasami.
<laughs> Dlaczego?
Ja też patrzę do lustra, ponieważ chcę zobaczyć, że na przykład mama mówi, że jestem brudny, a ja mówię, jak?
Dlaczego?
I patrzę w lustrze, czy w ogóle coś tam jest, czy mama chciała mnie zrobić psikusa.
Jak to?
Moje lustro chyba mnie nie lubi. Płaczę ciągle, mam już tego dość.
Nieidealna to nie jest tylko piosenka dla dziewczyn. To nie jest tylko piosenka dla tych, którzy nie wiem, często zaglądają do lustra. To jest piosenka dla wszystkich ludzi, którzy są strasznie zmęczeni.
Ci, co nie mają lustra.
Nie. <laughs> To jest piosenka dla tych, którzy są strasznie zmęczeni. Człowiek jest bardzo zmęczony, bo wszyscy chcą go widzieć idealnym. I słyszy z wszystkich stron, musisz być idealny, zgadza się?
Tak.
To jest ogromna wolność i człowiek jest wolny i szczęśliwy i skacze jak Matylda tutaj, bo wie, że nie musi być idealny, że może sobie nie radzić.
Taka jaka jesteś, jesteś fajna, nie musisz.
No bo taka jaka jesteś, jesteś fajna, nie musisz być idealna. Zobacz, ona ci te kwiatki podeptała, nie? I jakby była idealna, to by ci nie podeptała. Może być nieidealna?
To bardzo.
No widzisz, i tu się zaczyna problem. I znowu wymaganie, żeby była idealna.
Mogłeś wyciągnąć.
Może być nieidealna, ale żeby kwiatów nie deptała.
Na przykład wszyscy chcą, jak ktoś jest grubszy, to próbuje chudnąć, żeby nikt nie mówił za jego plecami. Albo na przykład...
O, idzie grubas.
No.
Albo jak ktoś całe życie nie jest chudy, tylko jest grubszy, to całe życie marzy, żeby być chudy, a chudy znowu je, je, je i nic nie tyje. Ja byłem najmniejszy w klasie, wiecie? Najniższy w klasie.
Ja też jestem.
Ja też!
Ja też jestem, ale
Ja jestem.
Hej, witajcie w
z
Ja też mamy najniższego w
klubie. <laughs>
Ja tylko z dziewczyn wujek.
klasie i najgrubszego.
Ja jestem ze wszystkich najniższa.
Najniższego i grubszego.
No i musiałem, słuchajcie, i sobie nawet kupiłem kiedyś takie buty, które miały
Ja też.
Co?
lekki obcas.
Ja chciałam też na obcasie sobie kupić.
Taki. I mój tato mówi, co ty kupiłeś? To są dla dziewczyn. Ja nie, to są fajne dla chłopaków. Bo chciałem być wyższy, nie? Nawet jak poznałem mamę Urbanku, twoją mamę, I się w niej zakochałem, to byłem niższy od niej. Ona mówi, o, znowu się we mnie zakochał jakiś kurdupelek. Ale potem urosłem i się udało.
U mnie w klasie jest.
A ja mam w klasie takiego kolegę, który nam powiedział, żebyśmy wołali na niego gruby po prostu.
No.
On to przyjmuje, nawet się z tego śmieje. Na przykład jak tam przychodzimy do szkoły i on gdzieś tam stoi, to siema gruby, a on siema chudy.
Jeden mówi, mam za duże uszy, drugi mówi, mam za gruby brzuch. Jeden znowu jest jak patyk chudy, nic nie tyje, chociaż je za dwóch.
Wiecie co, człowiek, który akceptuje, co znaczy akceptować? Który przyjmuje to, rozumie i przyjmuje to, jaki jest, taki jest i jest zadowolony, jest wolny i szczęśliwy.
Przyjmuje to.
I to jest piosenka o wolności, o tym, że człowiek nie musi być idealny, że robi tylko tyle, ile może, że nie ma w sobie tyle wymagań, że musi być inny. To jest bardzo trudne i wiele razy męczymy się, ja się męczę z tego powodu, że chcę być idealny. Idealny ojciec, idealny mąż, idealny dziadzia, idealny muzyk, idealny wszystko, chrześcijanin. I nic mi się nie udaje. Dobra, to była piosenka Nieidealna. Zaśpiewam tę piosenkę pod tytułem Nieidealna. To nie jest śmieszne. Ty to powiedziałeś w teledysku, nie?
Będę śpiewała piosenkę Nieidealna.